Już czynić żadnych wstępów, tylko po prostu proszę pana Michała Siudzińskiego z Uniwersytetu Łódzkiego z referatem Immanentyzacja eschatonu, wpływ religii immanentystycznych na politykę w dialozie Voegelina.
Nie wiem, czy będziemy tak słychać, tak jak mówię teraz. Proszę Państwa, chciałem najpierw powiedzieć, że dowiedziałem się, że w tym panelu, w którym będę występował, jeszcze dwie osoby będą mówiły o czymś podobnym. Powiem szczerze, że się zdziwiłem. Kontaktowałem się oczywiście z kolegami, dowiedziałem się, że będą troszeczkę inaczej podchodzić do tematu, więc będę tutaj widział swoją rolę jako kogoś, kto tutaj wprowadzi Państwa w temat, kim był Eric Voegelin i jak wyglądała jego teoria polityki, jakie można z niej wyciągnąć konsekwencje dla naszego dzisiejszego rozumienia no, sfery tego, co społeczne, religijne oraz eschatologii. Może tak wprowadzając go od strony biograficznej, warto chyba tylko wspomnieć, że był Austriakiem z pochodzenia, który ze względu na politykę Hitlera i Anschluss, zbliżający się Anschluss Austrii, uciekł z Austrii w 1938 roku na kilka dni przed aneksją do Stanów Zjednoczonych, tam prowadził badania. Tak naprawdę myślę, że jeżeli chodzi o biografię Voegelina, myślę, że to zamyka sprawę. Natomiast jeżeli chodzi o jego myśl, zaczyna ta jego nowa nauka polityki, to znaczy jego postulat metodologiczny, zaczyna się od stwierdzenia, że każde społeczeństwo jest pewnym kosmionem, to znaczy jakąś przestrzenią komunikacyjną, w której znaczenie grupy, która występuje jako interpretowana, jest nadawane przez nią samą. Voegelin mówi, że kosmion, społeczeństwo, ta przestrzeń jest rozświetlana od wewnątrz znaczeniami wysnuwanymi z autointerpretacji samych członków danej wspólnoty. Voegelin mówi, że społeczeństwo nigdy nie czeka na naukowców, na polityków, na socjologów, aby ci przyszli i dali im gotowe rozwiązania dotyczące autointerpretacji. Voegelin stwierdza, że naukowiec lub polityk zawsze przychodzi na gotowe. To znaczy wchodzi w sytuację, w której społeczeństwo wypracowuje odpowiednie pojęcia, symbole, na przykład państwo, społeczeństwo, religia.
W filozofii Voegelina religia jest takim samym istotowo symbolem jak polityka. Dlatego ich styk zawsze ma coś z konkurencji, jest tutaj wzajemne przenikanie się, jest tak naprawdę nieraz walka o monopol. Jeżeli by się zastanawiać tak naprawdę nad tym, co decyduje o tym wpływie religii na politykę, Voegelin stwierdza, że społeczeństwo zawsze kieruje się w swoich autointerpretacjach określonymi prawdami, które uznaje za pewne i za których realizatora uznaje się. Społeczeństwo więc uznaje się za reprezentanta prawdy. Jeżeli w społeczeństwach przedracjonalistycznych, czyli przedsokratejskich, społeczeństwo miało przekonanie o jedności przeznaczenia własnego z ruchem gwiazd, z porządkiem kosmologicznym, tą prawdą, którą społeczeństwo będzie wyrażało, będzie prawda kosmologiczna. Voegelin pokazuje przykład Czyngis-chana, władcy mongolskiego, który w swoich podbojach kieruje się nadanymi przez prawo Boga, kosmosu, sobie prawami do posiadania całego świata. Kolejne podboje Czyngis-chana są po prostu realizacją porządku kosmologicznego, który jest z góry ustalony. Jednak prawda, którą realizują społeczeństwa, która pozwala społeczeństwom zinterpretować samą siebie, zrozumieć postulowane kierunki dążeń społeczeństwa, czy w ogóle zrozumieć sens istnienia danej społeczności, się zmienia w czasie. Swoistym przełomem jest filozofia Platona. Platon, jak mówił Cyceron, sprowadził filozofię z nieba, z gwiazd do miast. Co to oznacza? To oznacza to przeniesienie zainteresowania sprawami kosmologicznymi oraz porządkiem pewnych praw kosmosu czy rzeczywistości zewnętrznej wobec człowieka Przeniesienie tego zainteresowania na człowieka. Od czasu Platona centrum kosmionu społecznego Aten staje się człowiek. Człowiek tym samym staje się punktem odniesienia dla społeczeństwa. Porządek duszy człowieka staje się postulowanym porządkiem społeczeństwa, w którym odkryto porządek duszy. Voegelin posługuje się formułą, że człowiek to człowiek to mikrospołeczeństwo, a społeczeństwo to makroczłowiek. Platon w swoim państwie stwierdza, że polis to wielki człowiek. Musielibyśmy więc rozumieć, że prawa, które decydują o istnieniu i funkcjonowaniu społeczeństw, są tymi samymi lub podobnymi prawami, które decydują o porządku duszy. Voegelin jest filozofem, który postuluje rozszerzenie źródeł poznania o wykluczone przez nauki pozytywistyczne objawienie. To znaczy, jak stwierdza, wykluczenie sfery metafizycznej, sfery kontaktu z Bogiem, pozbawia człowieka doświadczeń związanych właśnie z tą sferą. W ten sposób te symbole, które są związane z doskonałością Boga lub zmianami wprowadzanymi przez Boga, mogą być albo sprowadzane w inny sposób. Tutaj w późniejszym etapie swojej filozofii Voegelin wskazuje konkretne wypaczenia, które powstają, gdy filozofia zamyka się na jedno ze źródeł poznania, którym jest objawienie pochodzące od Boga, lub po prostu nie zamyka się na określony obszar wiedzy, poznania, który objawienie wskazuje.
Kolejnym przełomem, który decyduje o zmianie porządku społeczeństwa, o autointerpretacjach, jest pojawienie się chrześcijaństwa. Pojawienie się osobowego Boga, który swoim działaniem przeprowadza soteriologiczne dzieło. Co to oznacza? Oznacza to, że w sferze transcendencji, to znaczy tego, co ponadświatowe i wykraczające ponad nasze wewnątrzświatowe działania, pojawia się dziedzina doskonałości, w której nasza doczesna niedoskonałość, zepsucie mogą zostać zlikwidowane, mogą zostać naprawione. Sytuacja jednak jest bardziej skomplikowana, niż chciałoby się wydawać, ponieważ człowiek staje wobec problemu pewnego dualizmu. Od czasów Chrystusa człowiek staje przed problemem transcendentne, kontrastu tego, co transcendentne i tego, co wewnątrzświatowe. Przy czym w optyce Chrystusa, który mówi, że królestwo Jego nie jest z tego świata, oczywiście tak samo jak w Kościele, przyjście Chrystusa i odnowienie stworzenia ma się dokonać dopiero po zakończeniu dziejów. Tutaj właśnie Voegelin zwraca bardzo silnie uwagę na odbóstwienie świata, które dokonuje się wraz z chrześcijaństwem. Co to oznacza? Wraz z chrześcijaństwem sfera transcendencji, sfera przemian w świecie doczesnym zostaje przeniesiona na czas po zakończeniu dziejów. To znaczy ładunek eschatologiczny chrześcijaństwa musi być przeniesiony na moment, w którym dzieje zostaną zakończone, w którym przyjdzie sąd ostateczny oraz cała reszta symboli związanych z końcem świata. Problem tutaj jednak polega na tym, że natura ludzka nieraz nie może znieść, nie może zdobyć się na pewnego rodzaju cierpliwość, której wymagałoby wyczekiwanie na koniec świata. Wobec tego pojawiają się dwa nurty w chrześcijaństwie.
w którym jeden nurt chiliastyczny, to znaczy wyczekujący Chrystusa, Jego powrotu na ziemię, razem z przywróceniem doskonałości stworzenia, razem ze zbawieniem, oraz ruch, który ten moment odwleka, przenosi, jest gotów na czekanie na to, aż Chrystus zgodnie ze swoją zapowiedzią przyjdzie na sąd ostateczny, zakończyć dzieje i dokończyć dzieła przebóstwienia świata. Mamy tutaj sytuację, w której z jednej strony mamy ruch gnostyczny, to znaczy stwierdzający, ludzi stwierdzających, że mogą swoimi działaniami lub swoją wiedzą, która zgodnie ze źródłosłowem ruchu, może przynieść odmianę istniejących stosunków, może przybliżyć Królestwo Chrystusa na ziemi. Z jednej strony są gnostycy, z drugiej strony są ci, którzy oczekują na zakończenie saeculum senescens, to znaczy świata, czasu oczekującego na zakończenie się dziejów. Voegelin przedstawia różnorodne typy gnostyków w zależności od tego, jak kierują oni swoje działania, wobec czego sytuują oni swoje nadzieje. Mówi przede wszystkim, myślę, że to jest dosyć wyróżniający, najważniejszy rys, o dwóch typach gnostyków wynikających z dwóch elementów ładunku eschatologicznego. O gnostykach teleologicznych, to znaczy tych, którzy swoje oczekiwanie na przyjście Chrystusa opierają na wartości dążenia do pewnego określonego celu oraz na gnostykach aksjologicznych, to znaczy tych, którzy zauważając pewien cel związany z symboliką, związaną z przebóstwieniem świata, próbują osiągnąć sam ten cel lub przybliżyć go za pomocą radykalnych działań.
Te dwa typy zbiegają się z progresywizmem z jednej strony. Tutaj mowa o tych, dla których wartością w dużej mierze jest samo dążenie do doskonałości, do przebóstwienia rzeczywistości, a z drugiej strony z utopistami, to znaczy tymi, dla których cel w postaci przebóstwionej rzeczywistości jest absolutnie pierwszym celem. I każde ich działanie będzie zmierzało do przybliżenia tego celu. Ich cechy, to znaczy dążenie do przybliżenia spełnienia się obietnic Królestwa Chrystusowego na ziemi oraz spełnienie się określonego celu w porządku wewnątrzświatowym, łączone są przez aktywistów, to znaczy tych gnostyków, którzy przekonani są o możliwości podjęcia określonych działań wynikających z ich wiedzy o rzeczywistości, które przybliżą lub zrealizują po prostu Królestwo Chrystusa na ziemi, razem z jego konsekwencją, którą jest przebóstwienie rzeczywistości. Jakie to są typy? Progresywizm Voegelin diagnozuje u D'Alembert oraz u między innymi Condorceta. Ten progresywizm w dużej mierze nowoczesny opiera się na przekonaniu, że nowoczesna technologia lub inne środki będą pozwalały na stopniowe przybliżanie się za pomocą zdobytej wiedzy technologii do raju na ziemi, to jest przebóstwionej rzeczywistości. Jako utopistę par excellence Voegelin wskazuje Tomasza Morusa. W przypadku Morusa Morus nie wskazuje drogi, przy zrealizowaniu której utopia miałaby powziąć swoje istnienie. Nie pokazuje drogi dojścia, którą pokazują progresywiści, którzy z kolei nie pokazują punktu dojścia. Aktywiści, i tutaj Voegelin wskazuje m.in. Marksa lub Augusta Comte'a, wskazują zarówno punkt dojścia, czyli przebóstwioną rzeczywistość, jak